W Montrealu jest trzecia dziesięć. Jeszcze raz witam wszystkich. Jest dość, robi się ciemniej. Od razu wszystkim wytłumaczę. Zaćmienie całkowite słońca ma być za jakieś piętnaście minut. A, także mamy jeszcze piętnaście minut około. Słońce już jest zakryte w jakiejś, e, e, można powiedzieć, <clears throat> e, siedemdziesięciu pięciu procentach. Ja mam okulary i tutaj, można powiedzieć, spoglądam co chwilę. I mam specjalne przykrycie na kamerę, żeby oczywiście wszystkich nie oślepiło. Teraz rzucę kamerą na słońce, żeby każdy mógł mniej więcej zobaczyć bez przykrycia, a potem zrobię to z przykryciem. I przyznam się, nie wiem, jak na to przykrycie zareaguje kamera sama w sobie. Trudno mi powiedzieć, jaka będzie reakcja. W każdym bądź razie wrzucę w tej chwili na słońce. Mam, można powiedzieć, perfekt tutaj widoczność. Nie ma żadnych chmur, jest czyściutkie niebo. Jestem nad rzeką Świętego Wawrzyńca. Lokalizację, gdzie jestem, wrzuciłem tutaj w czat na samym początku. Każdy może sobie kliknąć i może się zidentyfikować dokładnie, gdzie ja jestem. Ja jestem gdzieś ponad kilometr od miejsca, gdzie mieszkam. Także cała transmisja będzie trwała jakieś dosłownie dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut i, i potem przerwę. Jak już się skończy zaćmienie słońca, poczekam jeszcze dwie trzy minuty, jak to się wszystko rozjaśni i następnie ten, i następne przerwę. I teraz tak, wrzucę na słońce, tak żeby każdy wiedział, jak to było, także jak ktoś e, nie chce na to patrzeć, to proszę oczy zamknąć, bo to mnie chyba będzie raziło, tak mi się wydaje, ok? Rzucę na słońce, a tylko rzucę na, rzucę, muszę obrócić kamerę. Muszę obrócić kamerę, już obrócę, proszę. Tak wygląda słońce teraz. Wbrew pozorom nie chcę, nie chcę wszystkich razić tym. A wrzucę jeszcze raz teraz na most, bo jestem przed mostem, kilka słów to tak właśnie powiem w tym momencie. A, a teraz rzucę, o mo, wiem już co zrobię, zrobię przykrycie, zrobię z przykryciem mojej kamery, e, obiektywu e, i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A, przykrycie obiektywu już jest nasadzone i teraz wsadzam na słońce. Ok? Ok, także każdy widzi.
Każdy widzi, a było coś widać, tak? Zapewne nie będzie to jakoś taka, jak nazwijmy to, profesjonaliści w jakichś tam e, e, w profesjonalnych studiach filmowych, ale zanim zacznę, bo to mam jeszcze dosłownie dziesięć minut, e, przerzucę teraz kamerę na, na most, przy którym jestem. Jak ktoś zobaczy G P S, lokalizację, gdzie ja jestem, to e, skojarzy z, z duży most, chyba jeden z największych w Kanadzie, chyba nawet z tego, co ja wiem. E, teraz rzucę, o, to jest ten most, dość duży, ciągnie się tam aż te wieżowce, jak ktoś widzi, to, są, to już jest część Montrealu, dzielnica, w sumie osobne miasteczko, nazywa się Verdun. A tą wodę, co widzicie przede mną, to jest część rzeki Świętego Wawrzyńca, a tam zobaczycie w oddali centrum miasta Montreal, widać wieżowce. Okay. To, co przede mną jest, ten lasek taki, te drzewa, to jest nic innego jak wyspa na rzece Świętego Wawrzyńca. Sama rzeka Świętego Wawrzyńca ciągnie się tak daleko, jak te wieżowce tam są, czyli dość daleko. Sam rzeka ma tutaj chyba ze dwa czy trzy kilometry szerokości w tym miejscu, gdzie ja jestem. Także jest bardzo szeroka. Ten most chyba ma długości pięciu kilometrów, chyba coś takiego. Od, nie od brzegu do brzegu, tylko można mieć cały wiadukt, tak? <clears throat> Także mniej więcej tak to wygląda. Montreal ma już swoje lata. Montreal powstał w tysiąc sześćset czterdziestym drugim roku, coś takiego przyjechali. Oczywiście to jest miasto, gdzie większość ludzi mówi po francusku. W tej chwili w, w Montrealu, w Montrealu przerzucę kamerę na siebie. W Montrealu identyfikuje się ludność, mówię o mieście Montreal, nie mówię o Quebec jako prowincja, mówię o samym mieście. czterdzieści siedem procent ludzi miasta Montreala identyfikuje się jako język francuski, a reszta, pięćdziesiąt trzy procent, to są wszyscy dookoła. Drugi oczywiście największy język jest język angielski, ale potem są jest język włoski, jest arabski, jest, jest tutaj dużo Greków, nie ma dużo Polaków, ale są praktycznie wszystkie języki na tym świecie, jakie mogą być. Jest, jest jedno z bardziej autentycznych multikulti miast, trzeba pamiętać. Inne miasta południowej, północnej Ameryki są, z wyjątkiem może Quebec City, które w sumie jest dość małym w porównaniu do Montrealu, bo Montreal ma W tym momencie metro Montreal ma ponad pięć milionów ludzi, a Quebec City ma niecały chyba milion ciągle. Quebec City jest francuskojęzyczny kompletnie, a wszystkie inne miasta w południowej, w północnej Ameryce są angielskojęzyczne. Montreal z tych największych miast to jest jedyne, gdzie angielski w sumie nie przeważa. Jest numer jeden jest tu język francuski. Tu, gdzie jestem, to jest w sumie już nie jest Montreal, to jest w sumie, to się nazywa South Shore, czyli południowy brzeg. I, i, i południowy brzeg Montrealu jest częścią metro Montrealu, ale ten cały, można powiedzieć, brzeg, nie, ta cała strona tego południowego Montrealu administracyjnie już nie należy do miasta Montreal. Ok, także tak to wygląda. Tu wam pokażę trochę dalej rzekę Świętego Wawrzyńca, która się ciągnie tu w tą stronę, gdzie teraz pokazuję, to idzie z, od strony Ontario, jeziora Ontario zresztą, także tam jest w tym momencie zachód, a i idzie w tą stronę i idzie na wschód, czyli w tamtą stronę, mniej więcej tak to jest. Ok, a, także mniej więcej tak to wygląda. Dosłownie zostało nam niecałe dziesięć minut. A, trochę o tym moście. Ktoś widzi, leci taka kolejka na moście, nie wiem, czy to widać, chyba widać. A kolejka na moście to jest e, e, samobieżna, e, system cały Montrealu, który zresztą kończą. E, most sam nazywa się Point Champlain, czyli Pont à Français, Champlain, Point is bridge, czyli most. E, duży most. E, to jest most federalny. To są ciekawe też te układy jurysdykcji tutaj w tym miejscu, gdzie mieszkam. Są tutaj w sumie, e, ścinają się trzy, a czasami cztery różne jurysdykcje. E, oczywiście federalna, czyli podlega pod rząd federalny w Ottawie. Oczywiście prowincja, która administruje prowincja. Potem mamy miasto, tak jak jest Montreal z drugiej strony, a z tej strony jest, a z tej strony jest miasto, nazywa się Brossard. A, i te cztery prowincje, cztery jurysdykcje się tutaj ścierają, tak? Dobra, teraz postaram się wrzucić moją, moją, e, wrzucę moją protekcję na kamerę i jeszcze raz pokażę może, e, powiem wam szczerze, pokażę te słońce, bo zaczyna się ściemniać, powiem wam szczerze, zaczyna się ściemniać, także o, i tak może potrzymam kilka minut zapewne, tak? Żeby, żeby było,
My mind is.
Żeby było to lepiej widać. Wiecie, muszę teraz sam okulary założyć, bo to wbrew pozorom nie jest zbyt bezpieczne. Okej, to zaczyna być ostro. Obstawiam, że około dziewięćdziesiąt procent słońca jest przykryte w tym momencie. A obstawiam, że dziewięćdziesiąt procent słońca jest przykryte. A w pewnym momencie się po prostu uciszę, powiem wam szczerze. Postaram się przybliżyć cały, bez przesłony lepiej widać? Poważnie? A nie chcę nikogo oślepić, powiem wam szczerze. Co myślicie na ten temat? Lepiej widać? Proszę mi dać sygnał, czy lepiej widać. Prosimy o zoom. No, będę się starał. Proszę mi dać dobrze, czy to jest lepiej, tak. Teraz nie ma. Zobaczę, jak z zoomem pracuję. Zobaczę, jest lepiej, tak? Jest lepiej w ten sposób? Okej, dobra. Jak jest lepiej, to jest lepiej. To ja tak zostawię to. Postaram się to jakiś zoomować. Czekaj, zobaczymy, czy uda mi się to zoomować, bo ja przede wszystkim nie chcę tego, nazwijmy to, schrzanić. Powiem wam szczerze, bo wchodzimy bez zoomu. Bez zoomu, tak lepiej? Okej, dobra. Nie wiem, jak to widać dobrze, ale to jest, wiecie, dziewięćdziesiąt procent jest przykryte, tak? dziewięćdziesiąt procent. No, ktoś prosi mnie, żeby poziom zrobić. Okej, zrobimy poziom. Okej. A nie, no, kamera mi nie pozwala w poziomie. Kamera mi nie pozwala w poziomie. To jest istotne. A spróbuję to zoomować, powiem wam szczerze. A nie udaje mi się to zoomować, niestety nie udaje mi się. Trzeba zobaczę. Jest ok, dobra. Powiem wam szczerze, nie pozwala mi zoomować. Nie pozwala mi zoomować, bo obstawiam, że obiektyw jest super tak jak jest. Powiem wam szczerze, obiektyw zapewne nie może tego wyczuć. Obiektyw zwariował w tym momencie. Obiektyw zwariował. Obiektyw nie wie, o co chodzi. Dlatego don't move. <laughs> I'm not moving. <laughs> I'm not moving.
A rozumiem, że mamy dosłownie jeszcze niecałe pięć minut. Nie dotykaj, bo słuchajcie, ja powiem szczerze, że a to jest tak, a oczywiście amatorsko trochę podchodzę, bo a, nie, nie mam żadnego statywu. Nie wziąłem statywu, wiedziałem, że to nie będzie trwało zbyt długo, także mówię, w rękach potrzymam, a, ale ten, a, i trzymam w rękach u góry, także e, jeszcze mam pięć minut, powinienem wytrzymać, tylko tyle powiem. E, rozumiem, w tej chwili jest jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent. Tak ja podchodzę do tematu, ile tego jest. Ja podchodzę do tego, że jest dziewięćdziesiąt pięć. Czyli niech ja założę moje magiczne okulary, które mam i zobaczę, ile tego jest. Ja, ja wstawiam, że jest w tej chwili ponad dziewięćdziesiąt procent. Wstawiam, że jest ponad dziewięćdziesiąt procent. I za chwilę zrobi się ciemno kompletnie. Za chwilę się zrobi ciemno kompletnie. Wow. Powiem wam szczerze, patrzę przez ten, przez ten, e, moje okulary, jestem pod wrażeniem. I zaczyna się robić ciemno wszędzie. Jest ostro. Jest ostro. O, tam zostało jakieś dwie trzy minuty. Ile mamy jeszcze? Dosłownie dwie trzy minuty według tego, co mi podali, e, w telewizji. O, za chwilę będzie kompletnie ciemno. Wow. Jest ostro. Jest ostro. Jest ostro. Ale powiem wam szczerze, jak już będzie kompletne zaćmienie, zaćmienie, to ja zamilknę, co? Bo tu nie ma co się za bardzo odzywać, bo to jest jeden swego rodzaju event w historii mojego życia przynajmniej. Ja jeszcze tak nie doświadczyłem. Kiedyś wspomniałem, że byłem w częściowym. W częściowym byłem raz, ale nie byłem w pełnym. A wygląda na to, że do, za dokładnie dwie trzy minuty będę w kompletnie w pełnym zaćmieniu słońca. A, widzę dosłownie taki tylko, o, widzę dosłownie taki tylko, a, kreskę w tym momencie słońca. Zaczyna się robić ciemno. Ja, jest ostro.
A ludzi w parku jest dość dużo. Jestem trochę zdziwiony, ile tych ludzi jest w parku. No ale to chyba normalne, co? Wszyscy chcą to obejrzeć. Wow. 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 Zaczyna się robić ciemno.
I am looking.
Zaczyna się robić ciemno. Akurat gęsi do mnie przypłynęły. Mam dwie kanadyjskie gęsi koło mnie pływają, ale nie będę brał tego aparatu na te gęsi, bo zaczyna być kompletne zaćmienie słońca. Dosłownie została nam minuta. Każdy to widzi? Szoker, co? Wow. Ostro. Ostro. Ostro.
Well, it's happening now. Happy eclipse, guys. I'm looking. Yeah.
Ostro.
Look at the sunset over there. I am looking at the sun, though. It's fine now. It's like five thirty at night. Everybody can look now.
Wow.
No. Hey, there's a pin.
Ostro.
Wow.
Wow.
Look, Mom. Look at
Zobaczcie to. Zobaczcie to. Wow. Wow. Słyszycie, jak ludzie?
Look without your glasses.
<laughs>
Wow. Hey!
Wow. Wow. <laughs> Ostro. Jest dobrze. Jest dobrze. <laughs> Tak śmignę trochę dookoła, o co chodzi. Zobaczcie, jak to wygląda miasto. Zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda. I słoneczko jest. Ostro.
Fucking insane how really dark it is.
Ostro. Coś pięknego.
Yeah.
Jestem pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem. Ciekawe, że samochody jadą na moście. Raczej myślałem, że się zatrzyma tutaj ten cały trafik. Myślałem, że się to wszystko zatrzyma. A, a w tym momencie wszystko chodzi. Most chodzi, wszystko chodzi. Nawet mamy statek na rzece Świętego Wawrzyńca przepływa. Akurat w tym samym momencie. A ptaki, ptaki, ptaki nie wymiękają, widzę. Ptaki są. Ostro. Gwiazdy na niebie się pokazały. Ale niesamowite. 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 Gwiazdy na niebie się pokazały.
If you're in Montreal, you don't see it.
Right hand side.
Yeah.
White dot.
Yeah.
Coming out.
Okay, so we can't look at Right? I can't even see anything anymore with the glasses.
Udało mi się przybliżyć.
All right, glasses back on.
O, i wraca, wraca, wraca,
Now, eh? Oh yeah. Okay. Now I'm seeing it. But if you take, if you look down though without your glasses and look at the water there.
wraca. Wszystko wraca.
Yeah, don't look at the No, but look down.
Wszystko wraca do normy.
Yeah. The water is all dark on one side and it's all light on the other.
Yeah.
Yeah, yeah. It's all like still dark there and it's all light there.
I took a video.
So hopefully it'll. Uh,
Wszystko wraca do normy.
That was amazing live. On the most sunniest day too. It's not like
Wow.
I don't know. I like you said, Steve. If I take a picture now, this is what could uh, ruin my lens. Why would you take a picture now? No, put your glasses on right now, Kat. This is what could affect your eyes.
Wow, ostro. Ostro. Jaki taki skrawy sło-, skrawek słońca tylko się uchyliło, jakie to duże światło daje na cały Montreal. Niesamowite. A zdejmę teraz ekran ze słońca. Pokażę wam statek, który przepływa, widzicie? To jest dosłownie zaraz naprzeciwko mnie idzie statek. To jest ten Saint Lawrence Seaway, to się nazywa. Saint Lawrence Seaway to jest droga. On najprawdopodobniej ten statek płynie aż z Chicago albo z Toronto. On jest właśnie ta cała droga, dlatego te wyspy tutaj są. I tu on płynie oczywiście na wschód, w stronę oceanu. Jeszcze jeden rzut na słońce. Alright. Także jeszcze jeden rzut na słońce. I będziemy kończyć, drodzy Państwo. Uważam, że było całkiem ciekawe. Już mnie dosłownie ręce bolą tego wszystkiego, no ale chyba było warto. Dobra, będę kończył. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam. Widzimy się w środę, jutro coś napiszę. Na razie, cześć.